Oh no!
Tylko nie ostra papryczka. Mam nadzieję, że ta będzie słodka. Możesz pomarzyć, twoja papryczka jest przynajmniej mniejsza od mojej. A widziałyście tego olbrzyma, którego ja dostałam? To jest nie do ogarnięcia. Candy, ty pierwsza. Nie ma mowy, dopiero po Suzy. Okej, moja papryczka jest najmniejsza, więc dam radę ją szybko zjeść. Jestem silną dziewczyną, więc na pewno poradzę sobie z jakimś tam warzywem. O nie! Przeceniłam swoje możliwości! Ojej, nie martw się! Wiem, jak cię ochłodzić. Najlepszym sposobem na to jest zwykły lód. Proszę. Uff. Tylko, że jedna kostka to za mało! Potrzebuję więcej! O rany, przecież ona zamarznie!
Okay.
Chyba sobie żartujecie. Prawie się spaliłam, więc zdecydowanie nie boję się lodu. Candy, teraz twoja kolej na spróbowanie papryczek. Ach, zgadza się. O nie! Gdybyście tylko wiedziały, jakie to trudne.
Okay.
Dobra, lecimy z tym. To jednak nie jest takie ostre. Jest całkiem niezła. Więc skąd się bierze ten dym? Dym? O-o! O, rety! Tylko profesjonalny strażak może pomóc w tym przypadku. Candy, żebyś nie spaliła całego pokoju, będę musiała oblać się wodą. Uff, czuję się o wiele lepiej. Czyli mi się udało. Została tylko ostatnia papryczka. Czas na Emily.
Okay.
O rany. W porządku. Zaczynam. Ja też będę musiała to zjeść. Ach. Dziewczyny! Potrzebuję pomocy! To jest okropne! Dajcie mi wody! Przestańcie się wygłupiać! Niedobrze mi! Pożar! Co tu się dzieje? O rany, chyba czas ją ugasić. Och, zdążyłyście w ostatnim momencie, inaczej na pewno bym tu spłonęła. Dzięki. Dlaczego mam tak mało gumy? Bo ja dostałam wszystko. Wszystko? Właśnie, że nie. To ja mam najwięcej gum. Dziewczyny, mam przeczucie, że to będzie pyszna runda. Ale pierwsza zaczyna ta, która ma najmniej. Tak się składa, że to ja. Myślę, że taką ilość gumy zjem w mgnieniu oka.
Zobaczcie, jaki fajny balon. Ale ekstra. Kurczę, chyba już prawie skończyła mi się guma, ale nie szkodzi. Mogę zlizać resztki jedną niezwykle prostą metodą. Skończyłam. Dziewczyny, teraz wasza kolej. No nareszcie. Spójrzcie, jak apetycznie wygląda ta pozornie zwykła różowa papka. Czy wy to widzicie? I właśnie teraz zamierzam jej spróbować. Pyszności. I patrzcie, jaki balon nadmuchałam. O nie! O rany! Co za ohyda, to nie balon, to maseczka. Tak, no nie wyszło to zbyt ładnie, ale nie ma w tym nic śmiesznego. Candy, a tak w ogóle to teraz twoja kolej na spróbowanie gumy. No dobra, to próbujmy. Tylko że mam tyle gumy, że nie mogę jej po prostu wcisnąć do ust. Będę musiała to zrobić w dość nietypowy sposób. Właśnie tak! O tak, gotowe. Cudownie. A teraz do gry wejdą moje ręce. To właśnie ich użyję do jedzenia gumy ze stołu. O rany! Jakie dobre! No i czas na balony. Patrzcie na to, jest ogromny! O tak. No, poza tym, że moje ręce przykleiły się do stołu. Jak mam je odkleić? Nie daję rady. Super, to nasza szansa, żeby zjeść dodatkową porcję gumy. O tak. Ej, jaką dodatkową? To moje. Uwielbiam balony, ale dlaczego mój jest taki mały? Mój jest większy i fajniejszy. A mój jest największy. Ciekawe, co jest w środku. Proponuję, żeby osoba z najmniejszym balonem zaczęła jako pierwsza.
Okay.
Jasne. Myślę, że w środku jest coś pysznego. Użyję długiej igły, żeby się o tym przekonać.
Oh.
Zgadłam! W środku jest czekoladowy cukierek. Uwielbiam takie. O tak. Dziewczyny, a co wy macie? Najwyższy czas poznać odpowiedź na to pytanie. <clears throat> Co to jest? Dlaczego ty miałaś cukierka, a ja jakąś tam mąkę? To niesprawiedliwe. A ja myślę, że zabawne. Wcale nie. Spójrz, połowa mąki wylądowała na mojej twarzy. Przepraszam, zaraz to naprawię. Nie tylko ciebie muszę odkurzyć, siebie też.
W porządku, Suzy. Tylko ty zostałaś. Coś mi mówi, że w tym balonie jest mnóstwo pysznych cukierków. Zaraz się przekonam. No to lecimy z tym. Też użyję igły. Zgadłam! Tylko spójrzcie. Starczy dla wszystkich. Ej, wy złodziejki! Dobra, wiem jak szybko zjeść cukierki, żeby nic wam nie zostawić. Zrobię to odkurzaczem. Potrzebuję do tego zwykłej rurki. O tak, jakie dobre! Rewelka! Chciwuska, mogłaś się podzielić. Wow, jaki słodki hagiwagi! Ja też mam takiego, tylko mój jest duży. Nie, to mój jest duży. Dziewczyny, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Chwila, to ja będę jadła jako pierwsza. Myślę, że zacznę od tego pysznego niebieskiego kremu. No to lecimy. Wow, jaki dobry! To jest naprawdę bardzo apetyczne. Gotowe. Tort został zjedzony. Kolej na Emmę. Zaczynaj. Właśnie tak. Mam nawet widelec i nóż. Ale po co mi one? Muszę chwileczkę pomyśleć. Czym by zjeść ten tort? No właśnie! Mam przecież palec. Można nim jeść wszystko. O tak, ale to jest super. A jest jeszcze sposób, żeby zjeść to ciasto szybciej. Nauczę cię. Co ty zrobiłaś? Gdzie ja jestem? To straszne. Nie dość, że jestem cała w kremie, to jeszcze zepsułaś mi tort. W sumie to i tak go zjem, więc co za różnica. Wow, to jest niesamowite. To najpyszniejsza rzecz, jaką jadłam od dłuższego czasu. Candy, teraz ty. Zanim zjem tort, zamierzam uczcić moje urodziny. Aby to zrobić, zdmuchnę świeczkę. Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Tak! Candy, 100 lat! Spełnienia marzeń! Wszystkiego najlepszego! Dzięki, dziewczyny! To naprawdę bardzo miłe. Zapraszam! Mam kawałek tortu dla każdego. Częstujcie się! Proszę! Dobrze, dobrze, trzymaj. Ty też.
Widzę, że wszystkim smakuje. A mi został mały kawałek. No trudno. Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży.
Come on!
Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy. Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli. Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego? Ryby nie gryzą. Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome! Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna. I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę.
Oh,
To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam. Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam.
Oh, real!
To się nazywa baton.
Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A! Nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyno, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny.
Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta! Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie.